Treść w tym filmiku nie jest mojego autorstwa, jest nieudolną próbą odczytania opracowania zawartego na stronie bryk kropka p l. Geneza utworu i gatunek. Zofia Nałkowska pisała Granicę w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Powieść w pierwszej redakcji ukazywała się równocześnie w kilku czasopismach, ale w całości już w redakcji ostatecznej została wydana w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym. Granica jest przykładem powieści społeczno-obyczajowej nowego typu. Jej nowatorstwo polega przede wszystkim na innym niż dotychczas miało miejsce w tego rodzaju powieściach rozłożeniu punktów ciężkości. Autorka już na samym wstępie ujawnia czytelnikowi zakończenie utworu. Nie jest to dzieło przypadku, taka decyzja wynika bowiem z zamiaru sprowokowania przez Nałkowską czytelnika do zadania sobie innych pytań, niż miało to miejsce w przypadku powieści tradycyjnej. Nie jest już bowiem aktualne pytanie, jakie do tej pory zadawano sobie czytając książkę, co będzie dalej? Teraz czytelnik wie, co będzie dalej. Wie, jaki będzie koniec opowiadanej historii. Należy więc zmienić pytanie i zastanowić się nad problemem, dlaczego tak się stało. Punkt ciężkości został tu położony na interpretację i analizę wydarzeń, z jakich składa się akcja utworu. Każdy z czytelników może więc niejako na własną rękę szukać przyczyn takiego, a nie innego działania bohaterów. Krótka biografia autora. Zofia Nałkowska urodziła się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku i zmarła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym. Urodziła się, jak i zarówno zmarła w Warszawie. Duży wpływ na jej twórczość wywarły dzieła Stendhala, Flauberta i Dostojewskiego. Od samego początku zajmowała się w swych utworach analizą psychiki poszczególnych jednostek. Po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku kontynuowała analizę, dokonując jej pod kątem wpływu czynników kulturowych, relacji międzyludzkich oraz upływającego czasu na rozwój i kształtowanie się osobowości człowieka. Dała też wówczas w ostrej krytyce wyraz swemu rozczarowaniu rzeczywistością niepodległej Polski. W tej fazie rozwoju jej twórczości dominowało także zainteresowanie powszednim życiem oraz elementarnymi problemami związanymi z tą egzystencją, miłością, cierpieniem, starzeniem się, śmiercią. Problematyka. Schematy w Granicy. Zofia Nałkowska, budując fabułę Granicy, świadomie oparła się na kilku stereotypowych, schematycznych rozwiązaniach. Fabuła jest po prostu banalna. Składa się na nią historia przeciętnego, typowego romansu młodego inteligenta, pochodzenia ziemiańskiego, Zenona Ziembiewicza.
Z prostą wiejską dziewczyną, Justyną Bogutówną. W tym romansie nie dzieje się nic wzniosłego, niezwykłego. Wszystko jest typowe, schematyczne. Nałkowska nie szuka w postępowaniu bohaterów oryginalności. Mimo małżeństwa Zenona z Elżbietą Biecką, panną z dobrego domu, romans trwa nadal, co doprowadza do tragedii. Justyna zachodzi w ciążę, a po jej przerwaniu popada w obłęd. W końcu mści się na Zenonie, oblewając mu twarz kwasem. Ziembiewicz popełnia samobójstwo, strzelając sobie z pistoletu w usta. Owdłowiała Elżbieta wyjeżdża za granicę. Obłąkana kochanka zostaje zatrzymana. Takie zakończenie jest ulubionym motywem taniej prasy bulwarowo-brukowej. Jednak dla Nałkowskiej taki stereotypowy schemat małżeńskiego trójkąta jest jedynie pretekstem do rozpoczęcia rozważań o sprawach ważnych, o podziałach w społeczeństwie, o ludzkiej psychice, moralności, etyce, o granicach, do jakich możemy się posunąć w naszym postępowaniu. Granice w granicy. Tytuł powieści należy rozumieć symbolicznie. Nałkowska porusza bowiem w granicy szereg ważnych problemów natury obyczajowej, moralnej i etycznej, pytając między innymi o granice ludzkiego postępowania i wolności w podejmowaniu decyzji. Pierwszą jest granica społeczna. Jest to podział istniejący między ludźmi należącymi do różnych warstw społecznych. W granicy mamy do czynienia z przedstawicielami zubożałego ziemiaństwa, rodzice Zenona, on sam, dobrze sytuowanego mieszczaństwa, Kolichowska Elżbieta, arystokracji ziemiańskiej, Tczewcy oraz biedoty wiejskiej, Justyna z matką, a także nędzarzy z miasta, mieszkańcy suteren, na przykład Gołąbska. Granice istniejące między poszczególnymi warstwami są wyraźne, niemożliwe do przekroczenia. Każda próba ich pokonania może skończyć się katastrofą, czego przykładem może być usiłująca awansować poprzez romans z Zenonem Justyna. Symbole tego podziału są łatwe do wskazania. Kamienica Kolichowskiej, w której sufity i podłogi poszczególnych pięter oddzielają bogatych od biednych, próg gabinetu Zenona jako prezydenta miasta, wejście do ogrodu, podwórze. Bardzo ważna jest granica moralna. Jest to granica, po przekroczeniu której doprowadza się do nieszczęścia drugiego człowieka. Tę granicę przekroczył Zenon, podejmując romans z Justyną i nie zrywając go mimo zaangażowania się w związek z Elżbietą. Postępował niezgodnie z zasadami moralnymi i w konsekwencji skrzywdził dwie osoby, swoją żonę i Justynę. Inną granicą jest granica odporności psychicznej człowieka. Przekroczenie tej granicy to niejako przekroczenie punktu krytycznego. To moment, w którym człowiek przestaje być sobą. Granicę tę przekracza Zenon i to wielokrotnie, pozwalając na ingerencję w swoje artykuły, czy też romansując z Justyną. Granicę odporności psychicznej przekracza także Justyna, która po usunięciu ciąży popada w obłęd.
Autorka porusza także problem granicy psychologicznej. Nałkowska stawia tu pytanie o możliwość poznania siebie przez każdego z nas. Czy ludzie, myśląc o sobie, zawsze są subiektywni? Czy potrafią kierować się przesłankami obiektywnymi? Do jakiego stopnia można poznać siebie i drugiego człowieka? Bohater w pewnym momencie dochodzi do następującego wniosku. Jest się nie takim, jak myślą ludzie, nie jak myślimy o sobie my. Jest się takim, jak miejsce, w którym się jest. Granica filozoficzna, o której również należy pamiętać, to pytanie o możliwość poznania ostatecznej prawdy. Nałkowska podziela tu opinię, że człowiek ma ograniczone możliwości poznania świata. Często bowiem rzeczywistość przekracza jego możliwości rozumienia, pojmowania, pokonywania przeciwności losu. Charakterystyka bohaterów. Zenon Ziembiewicz, syn Żanci i Waleriana Ziembiewiczów. W momencie rozpoczęcia akcji powieści wiadomo, że popełnił samobójstwo, czego powodem był w dużej mierze skandal obyczajowy, związek z Justyną. Pisarka stara się otworzyć koleje życia bohatera i pokazać uwarunkowania społeczne, towarzyskie, obyczajowe, wreszcie indywidualne cechy samego Zenona, które stały się powodem jego postępku. Naczelną cechą charakteru Ziembiewicza wydaje się być jego skłonność do kompromisów, prawdopodobnie odziedziczona po matce. Zenon poddaje się sytuacji, okolicznościom, otoczeniu. Jego intencje są niewątpliwie szlachetne, brak mu jednak siły, konsekwencji w działaniu. Te cechy ujawniają się już w trakcie jego studiów w Paryżu. Związek z nieuleczalnie chorą Adelą kończy się wyjazdem bohatera z Francji. Nie okłamuje dziewczyny, otwarcie mówi, że jej nie kocha. Jego rola polega na tym, że pozwala się darzyć uczuciem, a wyjazd tuż przed śmiercią Adeli jest dowodem chłodu i obojętności wobec niej, kompromisu wobec sytuacji, w jakiej się znalazł i uległości wobec okoliczności. Następnym aktem poddania się losowi jest romans z Justyną. Zenon specyficznie odbiera świat. Uważa, że rzeczywistość narzuca pewne sytuacje, okoliczności, ludzi, których można tylko biernie przyjmować. Ulega więc atmosferze wolności, swobody letnich wieczorów, lenistwa i spokoju, przesyconej subtelnym erotyzmem i zostaje kochankiem Justyny. Nie kocha dziewczyny, nic do niej nie czuje, ich związek to po prostu zbieg okoliczności. Podobne zbiegi okoliczności to towarzyszą całej karierze zawodowej Ziembiewicza i w tej sferze życie bohatera poddaje się sytuacji. Rezygnuje z własnego zdania i będąc redaktorem Niwy, pozwala na manipulację wiadomościami, przekłamania i półprawdy.
Właśnie uległość jest cechą, dzięki której Zenon zostaje prezydentem miasta. Dla naprawdę wpływowych ludzi jest on po prostu wygodny na tym stanowisku. Właściwie nie ma sprawy, w której bohater sam, bez niczyjej pomocy podjąłby decyzję. Jest bierny, oczekuje przyzwolenia, aprobaty, wybaczenia i w tym jest bardzo podobny do ojca, którego kiedyś potępiał. Związek z Elżbietą jest możliwy tylko z powodu wielkiej miłości, jaką ona darzy Zenona. W imię tego uczucia wybacza mu jego kontakty z Justyną, a nawet toleruje je. Podobnie mocnym uczuciem darzy Ziembiewicza Bogutówna i wydaje się, że obydwie ostatecznie zdają sobie sprawę z chwiejności woli Zenona. Wiedzą, że nie mogą liczyć na jego ostateczny wybór między nimi. Bo czy można powiedzieć, że Zenon świadomie i z miłości wybrał Elżbietę? Czy gdyby kobiety zamieniły się miejscami, to Justyna byłaby tą bogatą i wykształconą damą, nie ona właśnie zostałaby żoną Zenona? Uległość, kompromis, bierność są powodem przekraczania przez Zenona kolejnych granic. Postępuje niemoralnie, wyrzeka się swojego zdania, poglądów, rezygnuje z indywidualności i z własnego wewnętrznego świata, wreszcie staje wobec pustki i samotności i chyba to jest główny powód samobójstwa bohatera. Omawiając sylwetkę Zenona Ziembiewicza, często przytacza się jego zdanie. Jest się nie takim, jak myślą ludzie, nie jak myślimy o sobie my, jest się takim, jak miejsce, w którym się jest. Koleje losu tego bohatera zdają się być autorskim komentarzem Nałkowskiej dotyczącym tego zdania. Jest granica, do której można przyjmować narzucane przez otoczenie fakty, okoliczności i warunki. Potem można ocalić siebie, odważnie broniąc własnych zasad, lub wyrzec się ich i stanąć oko w oko z pustką. Justyna Pogutówna, córka ubogiej wdowy służącej przez długi czas u Tczewskich jako kucharka, prosta, szczera i otwarta dziewczyna. Elżbieta Biecka, siostrzenica Kolichowskiej, wychowująca się u niej po rozwodzie rodziców, wrażliwa na krzywdę ludzką i niesprawiedliwość. Walerian Ziembiewicz, ojciec Zenona, leniwy i niezdarny, zdradził własny majątek i został zarządcą u hrabiostwa Tczewskich w Woleborzy. Człowiek z dużym temperamentem, uważał chłopów za złodziei. Żancia Ziembiewiczowa, matka Zenona, wierna mężowi pomimo jego skłonności do innych kobiet, kochająca życie, ludzi i świat. Pani Niewieska, matka Elżbiety, ciągle piękna mimo upływu lat. Rozwiodła się mężem, gdy jej córeczka miała rok. Wciąż nawiązywała nowe romanse z wysoko postawionymi osobistościami. Pan Niewski, ojczym Elżbiety, starszy, ale przystojny mężczyzna, wybitna osobowość, minister, finansista i polityk, dwukrotnie rozwiedziony, przed wojną jeden z aktywnych działaczy ruchu robotniczego.
Cecylia Kolichowska, z domu Biecka, dwukrotnie owdowiała, właścicielka kamienicy, przykra dla otoczenia, nieprzystępna i prawie bezlitosna dla swych lokatorów. Karol Wąbrowski, syn Cecylii z pierwszego małżeństwa, przyjaciel Zenona, przebywający na leczeniu w Szwajcarii. Czas i miejsce akcji. Akcja powieści rozgrywa się w czasach współczesnych pisarce, w pierwszej połowie lat trzydziestych, w prowincjonalnym mieście oraz w Warszawie, gdzie wyjeżdża Elżbieta. W utworze pojawiają się także nazwy innych miejscowości, na przykład Boleborza, miejsce urodzenia Zenona.